Jak głęboki i trwały może się okazać wpływ DeepSeek na rynki kapitałowe? O tym będę rozmawiał z Maksymilianem Kuchem, analitykiem rynku akcji X T B. Dzień dobry, witam pana, panie Maksymilianie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pojawienie się tego darmowego DeepSeek wywołało bardzo duże zamieszanie, bo Nvidia straciła na kapitalizacji tak dużo, że można to porównać z rocznym P K B Szwecji. Czyli straty na rynkach kapitałowych były duże, ale co dalej?
Tak, tak. Co dalej? Co dalej jest bardzo dobrym pytaniem, ale jeszcze najpierw odpowiedzmy sobie, dlaczego to się stało i w którym momencie, ponieważ czy przypadkowo, czy nie, tutaj mogą być różne scenariusze, bo sam DeepSeek jest powiązany z dosyć dobrze działającym funduszem inwestycyjnym z Chin, więc to wejście w weekend, tak żeby w sensie takie pojawienie się pierwszych informacji w piątek, czwartek i przez cały weekend, żeby inwestorzy mieli czas na przetrawienie i zastanowienie się nad tym, na ile DeepSeek jest zmianą lub nie, to myślę było kluczowe właśnie z perspektywy indeksów. No i przez ten cały weekend inwestorzy stwierdzili jasno, to jest coś, może niekoniecznie wow, ale to jest taki pewien moment, który niektórzy nazywają Sputnik moment. Chodzi o to po prostu, że właśnie DeepSeek pokazał nam, że da się zrobić technologię podobną do amerykańskiej, tylko znacznie taniej. I właśnie to spowodowało tak mocną przecenę na spółkach technologicznych, ponieważ wydaje mi się, że inwestorzy zaczęli przykładać dużo większą wagę nawet nie do przyszłych przychodów, ale do obecnych i przyszłych wydatków właśnie na dalszy rozwój technologii sztucznej inteligencji.
Czyli inwestorzy potraktowali, że te plany najważniejszych graczy pod względem wydatków na sztuczną inteligencję po prostu były zawyżone. Wszystko da się zrobić taniej, tak?
Czy wszystko da się zrobić taniej, to niekoniecznie. Natomiast ja bym powiedział, że inwestorzy będą dużo surowiej patrzyli teraz spółkom na ręce pod kątem wydatków i będą właśnie im mówili, że może niekoniecznie chipy od Nvidia na przykład trzeba kupować najdroższe, tylko trochę tańsze albo jakoś inaczej to robić. Też warto zwrócić uwagę, że praktycznie każda ze spółek technologicznych, zresztą mówi się nawet, że samo OpenAI też planuje tworzenie własnych chipów pod rozwój A I. No i może się okazać, że w perspektywie kilku lat praktycznie każda spółka technologiczna będzie sama dla siebie wytwarzała tego rodzaju chipy, co spowoduje, że Nvidia też będzie musiała zmienić swój model biznesowy. Dlatego mamy teraz przecenę na Nvidia, ponieważ inwestorzy zaczynają wyceniać pewnego rodzaju prawdopodobieństwo tego, że przestanie być jedynym graczem na rynku. Tutaj oczywiście cały czas niewątpliwą przewagą Nvidia jest to, że ma pewnego rodzaju specyficzny ekosystem, który nie pozwala tak łatwo łączyć chipów Nvidia z innymi, co też właśnie pomaga firmie w bardzo, w zdobywaniu bardzo wysokiej marży. Natomiast w perspektywie kilku lat, szczególnie przy tak wysokich wydatkach, jak teraz spółki technologiczne ponoszą na rozwój sztucznej inteligencji, to możemy się spodziewać, że właśnie pojawi się konkurencja do Nvidia i to nawet nie w przypadku innej spółki, tylko wewnątrz tych spółek technologicznych. Po prostu one same zaczną to tworzyć i to jest to, co rynek wycenia. Dlatego też rynek tak mocno patrzy na wyniki spółek technologicznych właśnie pod kątem zarówno tego, jak będą w stanie zwiększać przyszłe przychody, bo to jest istotne, ale również pod kątem tego, czy przyszłe wydatki nie są trochę przeszacowane i czy nie mogłyby być lepiej wykorzystane te środki.
A co w raportach kwartalnych pokazali naj, najważniejsi gracze właśnie, jeżeli chodzi o koszty, technologię, sztuczną inteligencję i tak dalej? Co z Metą, co z Google, jak zareagowała giełda?
Tak, tutaj jeśli chodzi o wydatki, to akurat większość spółek już, już mówiła trochę wcześniej o tym, że będzie to więcej niż się spodziewają analitycy. Natomiast powiedzmy taki niedawny raport wyników pokazał Alphabet. No i tutaj okazało się, że nieznacznie poniżej konsensusu analityków pod względem przychodów i równocześnie dużo większe wydatki zaraportował Alphabet za, za cały rok. I to spowodowało przecenę ponad siedem procent po zaraz ogłoszeniu wyników, ponieważ tak jak mówię, inwestorzy teraz będą dużo surowsi dla spółek. Na zasadzie, że jeśli chcecie wydawać tyle pieniędzy, to musicie nam uzasadnić, czemu to robicie. I wydaje mi się, że w tym kierunku na razie będziemy zmierzali. Natomiast z drugiej strony jest to o tyle kluczowy moment ogólnie dla rozwoju sztucznej inteligencji, ponieważ jest to DeepSeek jest akurat technologią otwartą, to znaczy, że każdy może korzystać z niej, ulepszać czy nawet zainstalować na swoim własnym serwerze. I to równocześnie oznacza, że bardzo przyspieszy rozwój tego typu technologii, ponieważ teraz każda osoba na świecie może przyczynić się do rozwoju różnego rodzaju narzędzi. No a wiadomo, wraz ze wzrostem narzędzi zaczną powstawać też nowe możliwości, zaczną też się pojawiać nowe spółki, może nowe trendy i na pewno zapotrzebowanie ogólnie na chipy sztucznej inteligencji może być wciąż większe. Natomiast właśnie pytanie, czy będzie tak duże na same chipy Nvidia, czy na przykład nie na jakiegoś innego gracza, który się pojawi na tym rynku za jakiś czas. Bo może się okazać, że właśnie na przykład każdy z nas za jakiś czas chociażby w swoich telefonach będzie potrzebował takich chipów już lepiej działających pod sztuczną inteligencję.
i wtedy inni gracze niż Nvidia będą wchodzili do gry, więc tutaj w perspektywie takiego inwestora, który chce znaleźć jakieś okazje, jest bardzo ciekawy czas, tylko na razie trzeba szukać, jakie mogą być nowe zastosowania technologii sztucznej inteligencji, gdzie ona się pojawi i gdzie przyczyni się do dużego wzrostu.
A może jest tak, że akcje spółek technologicznych nie będą już tak napompowane, nie ma, zmniejszy się ryzyko, że powstanie na tych akcjach bańka spekulacyjna, bo trochę powietrza z, tych, z tej bańki potencjalnej jednak już spuszczono.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Tutaj też proszę pamiętać, przy spółkach technologicznych tak szybko ich nie, nie skreślajmy, o tyle, że to wciąż są fantastycznie funkcjonujące modele biznesowe, które mogą z roku na rok bardzo zwiększać swoje przychody, więc tutaj sam rozwój sztucznej inteligencji też będzie wspomagał te spółki. Równocześnie spadek stóp procentowych też może działać korzystnie na spółki technologiczne. Polityka Donalda Trumpa właśnie związana ze wspieraniem wszystkiego, co amerykańskie, też może być jednym z takich pozytywnych newsów. Oczywiście pytanie, na ile to już nie zostało wycenione przez rynek. Natomiast ogólnie ta część przychodowa spółek wydaje się, że też będzie rosła w dosyć dobrym tempie, a może rosnąć nawet w szybszym tempie niż przewidują niektórzy analitycy, jeśli dobrze zostaną wykorzystane narzędzia sztucznej inteligencji. Bo tak jak mówiłem, z jednej strony będzie duże rozliczanie przez inwestorów w kontekście kosztów i wydatków, ale z drugiej strony może być pewnego rodzaju niedoszacowanie strony przychodowej, jeśli się okaże, że na przykład właśnie Meta, Google czy ktokolwiek inny stworzy właśnie pewnego rodzaju nowe narzędzie, które też może się okazać bardzo dochodowe, to ta strona przychodowa też może zostać nie, niedoceniona. To jest takie, to jest taki moment, gdzie możemy pójść w dwie strony. Albo rzeczywiście, że inwestorzy stwierdzą, spółki technologiczne są za drogie i szukamy okazji gdzie indziej, ponieważ spółki poza właśnie Magnificent Seven, czyli tą wspaniałą siódemką, są dużo lepiej wyceniane, właśnie też oferują korzyści w postaci tego, że przy spadku stóp będzie można zarobić. Natomiast jest też właśnie ten scenariusz, że po prostu to, co się wydarzyło z DeepSeek, to jest dopiero początek ogólnie rozwoju narzędzi sztucznej inteligencji, które mogą właśnie tym bardziej wspierać zyski spółek z sektora technologicznego.
O tym, czy chiński DeepSeek może mieć istotny wpływ na rynki kapitałowe, rozmawiałem z Maksymilianem Kuchem, analitykiem rynku akcji w X T B. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.